We wrześniu 2021 roku przesłuchaniami eliminacyjnymi Fundacji Elektrowni Rybnik po raz 25 zainaugurowano Ogólnopolski Festiwal Piosenki Artystycznej. Na przestrzeni minionego ćwierćwiecza przedsięwzięcie to, grupujące na scenie artystycznie utalentowanych wokalistów, zdążyło się wpisać nie tylko w lokalny, ale także ogólnopolski krajobraz. To między innymi dzięki festiwalowi Rybnik nie jest miastem anonimowym na kulturalnej mapie Polski w dziedzinie piosenki artystycznej. Staraniem dyrekcji ówczesnej Elektrowni Rybnik oraz kierującego wówczas Fundacją Stanisława Wójtowicza, długoletniego dyrektora festiwalu, animatorów kultury i od początku organizatorów festiwalu Wojciecha Bronowskiego, Jadwigi Demczuk-Bronowskiej, przy merytorycznym doradztwie dziennikarza muzycznego Jana Poprawy, z dużą dozą nieśmiałości w roku 1997 zainaugurowano wydarzenie kulturalne pod nazwą Aktorska czy Poetycka Piosenka Nobliwa. Taki był pierwszy tytuł imprezy, która już w następnych latach weszła na stałe do kalendarza rybnickich projektów kulturalnych pod nazwą Ogólnopolski Festiwal Piosenki Artystycznej OFPA. Warto podkreślić, iż przedsięwzięcie świętujące w bieżącym roku jubileusz 25-lecia od początku miało szczęście do ludzi, którzy dzięki pasji i zaangażowaniu urzeczywistniali swoje marzenia. To głównie dzięki licznej rzeszy osób związanych z festiwalem od samego początku postawiono na walory literackie utworów, jak również na kunszt wykonawczy, honorując każdego roku tych najbardziej utalentowanych artystów. Przez kilkanaście lat na festiwal zapraszano laureatów podobnych wydarzeń artystycznych organizowanych w kraju. Do Rybnika przyjeżdżali wtedy zdolni i utalentowani, ale nie bardzo jeszcze znani krajowi wykonawcy z kręgu piosenki literackiej. Stąd nieprzypadkowo to wydarzenie nazywa się w środowisku artystycznym Festiwalem Festiwali. Od 1997 roku każda kolejna edycja była coraz lepsza, a festiwal z roku na rok zataczał coraz szersze kręgi. Do tej pory przez 24 edycje festiwalu w 82 koncertach uczestniczyło ponad 30 tysięcy widzów. W finale konkursu wystąpiło ponad 1500 wykonawców, a w eliminacjach uczestniczyło kilka tysięcy uczestników z całego kraju. Wśród nich byli tacy, dla których zwycięstwo było zaledwie nic nieznaczącym epizodem, ale nie brakowało wykonawców, dla których nagroda ta była początkiem artystycznej drogi. Należy także wspomnieć, iż w związku ze stale rosnącym znaczeniem OFPA wprowadzono ogólnopolskie eliminacje piosenki artystycznej, stwarzające szansę wykonawcom, którzy są na początku swej artystycznej drogi.
Warto dodać, iż festiwal od początku jest otwarty na wszystkie artystycznie uzdolnione osoby bez względu na wiek. Zawsze też wymogiem regulaminowym wokaliście towarzyszył żywy akompaniament na jednym dowolnym instrumencie. Z myślą o uczestnikach eliminacji organizowano, prowadzone przez znakomitych specjalistów, warsztaty wokalne oraz interpretacji i kultury słowa dla kilkunastu wokalistów wybranych podczas eliminacji. Każdego roku zwieńczeniem całości jest finał konkursu krajowego odbywający się w siedzibie głównego organizatora festiwalu Fundacji Elektrowni Rybnik oraz odbywający się niemal od początku w Teatrze Ziemi Rybnickiej, współorganizatora festiwalu, koncert laureatów i koncert galowy. Festiwalowi każdego roku towarzyszą koncerty znakomitych gwiazd, w tym wiele specjalnie realizowanych na OFPA projektów wokalno-muzycznych, które miały charakter interesujących widowisk artystycznych. Na przestrzeni minionych lat niemal wszystko, co nas otacza, uległo zmianie. Nie zmieniła się natomiast idea festiwalu przyświecająca organizatorom, czyli promowanie uzdolnionych artystów piosenki z sensem. Tak oto jesteśmy w trakcie jubileuszowej edycji. Za nami sporo artystycznych wzruszeń. Wierzymy, że wiele jeszcze przed nami. Dziękujemy należącej do spółki PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna Elektrowni Rybnik za udzielane przez 25 lat wsparcie. Już teraz dziękujemy artystom i festiwalowej publiczności. Cieszymy się z tych wspólnych chwil radości, które towarzyszą tej inicjatywie od samego początku.